Cześć, to szybki masaż twarzy uwalniający od kataru. Robimy go rękami i umyj ręce. Dobrze, jak sobie weźmiesz też troszkę jakiegoś bardziej tłustego kremu albo serum, żeby był poślizg. Pracujemy na takich trzech liniach: oczodół, góra i dół i dolna krawędź kości policzkowych, więc fajnie, jak nie będziemy za bardzo naciągać skóry. Zaczynamy od punktów, które są u nasady naszych brwi. To są punkty pęcherza moczowego dwa i one będą pomagały nam w uwolnieniu zapchanych zatok. Możesz te punkty delikatnie masować, możesz przytrzymać palcami, delikatnie dociskać. Nie rób tak, żeby to było bolesne. Jeśli zatoki są zawalone, to może być bardziej tkliwe miejsce, więc daj sobie czułość tutaj raczej. W tym kierunku idziemy. Potem masujemy linię brwi od wewnątrz na zewnątrz. Ja lubię to robić tak, jak widzisz, kciukami, zewnętrzną ich częścią. Możesz to robić palcami równie dobrze. W kierunku skroni, od wewnątrz, kilka razy. Teraz będziemy pracować na dolnej krawędzi oczodołu i znowu od wewnątrz, od linii nosa w kierunku skroni. I robię to tutaj siedem razy. siedem jest magiczne. I linia pod kością policzkową. Od dziurek nosa na zewnątrz, też w kierunku ucha, w kierunku skroni. Możesz też masować zewnętrzną krawędzią kciuków albo palcami. Sprawdź, jak Ci wygodniej. I potem pomasuj swoje skronie przez kilka chwil okrężnymi ruchami, palcem wskazującym czy kilkoma palcami. W trakcie całego tego automasażu oddychaj spokojnie, skup się na tym. Możesz troszkę rozetrzeć czoło i na czole znaleźć też takie dwa punkty, które nazywają się punktami żołądka osiem. Pomasować je chwilę. Ja masuję je obydwoma palcami, czyli taki większy obszar masuję. Wracam jeszcze do masowania skroni, bo to uwielbiam. I masuję w dół w kierunku żuchwy, obok uszu. Żuchwę zawsze lubię rozmasować, bo często mam ją napiętą, więc zachęcam Cię do tego po prostu, żeby rozluźnić całą twarz. I kończę taki masaż masażem płatków uszu, odciąganiem uszu troszkę od czaszki, to bardzo przyjemne. Mam nadzieję, że to Ci pomoże i da trochę radości. Pa!